Bardzo fajny gest z strony. Tak jakby.
No przede wszystkim dla naszej placówki to jest bardzo duże wyróżnienie na tle innych, więc naprawdę jest się z czego cieszyć.
To jest symbol naszej dalszej współpracy.
Oczywiście dar w postaci 1000 maseczek jest dla nas pomocą nieocenioną, zwłaszcza dlatego, że w sytuacji pandemii i zawieszenia zajęć edukacyjnych w szkołach powszechnych i prowadzenia ich w formie zdalnej, Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy pracuje w tradycyjnej, stacjonarnej formie.
Świetnie ten dar wpisuje się w misję i politykę naszej firmy wspierania działalności lokalnej, a dzięki tutaj wsparciu instytucji rządowych i ambasady japońskiej w Polsce mogliśmy wyjść poza ramy powiatu toruńskiego i znaleźliśmy się tutaj w powiecie mogilieńskim, co jest dla nas fajnym doświadczeniem.
To jest gest oczywiście symboliczny, ale bardzo dużo znaczący i mam nadzieję również pokazujący, że ta współpraca między firmą a Młodzieżowym Ośrodkiem Wychowawczym w Strzelnie będzie w dalszym ciągu się rozwijała.
直接的なこと、このモギルに来た理 由は、今回のこの 装備者のこのマ スクの 寄贈式に参加する。
Przyjechałem do Mogilna na uroczystość przekazania darowizny masek, ale rzeczywiście, pomimo że przyjechałem do Polski miesiąc temu, to ze względu na epidemię koronawirusa cały czas byłem w domu i chciałem wyjechać poza Warszawę, zobaczyć trochę kawałek takiej prawdziwej Polski i spotkać się z Polakami.
だ けど、まさに ポーランドに来て、COVID の ために 1 ヶ月間ずっと 家の中に閉 じこ もっていましたから。
Najdroższa, bo od serca, najtańsza, bo w prezencie. Wielkim sukcesem zakończyła się wspólna akcja leśników i medyków przed krwiobusami.